Spełniać swoje marzenia, to co macie w głowie, a po drodze będzie 100 osób mówiło, po co to robisz, nie dasz rady, to nie dla ciebie.
Najważniejsza jest wiara w siebie, nawet jak wszyscy dookoła mówią, że jesteś nikim, to pamiętaj, że ty jesteś kimś i wszyscy, którzy to do ciebie mówili, to oni są nikim.
Nawet jeżeli cały świat czeka tylko i wyłącznie na twoje potknięcia, to ty masz dalej konsekwentnie robić swoje.
Jeżeli chcesz, można zajść daleko. Wiadomo, że to jest ciężko, tylko po prostu pomału, systematycznie i do celu.
Pamiętajcie, jeśli będziecie w ciebie wierzyć, to możecie bardzo dużo tym wszystkim wypracować.
Parę słów motywacyjnych, mordy. Pamiętajcie, żeby przede wszystkim wierzyć w siebie i nie pozwalać sobie wchodzić na głowę ludziom. Zawsze, zawsze za swoim stać i po prostu wierzyć w to, co się robi, jak się coś kocha.
Wierzcie w siebie, wiara czyni cuda.